Cześć, witajcie. Z tej strony Zdzichu. Dzisiaj witam was mm, ten słoneczny dosyć dzień, czyli prawie że ostatni dzień lipca roku dwa tysiące dziewiętnastego. Jak widzicie, na cmentarzu.
Znowu.
<laughs> Już trzeci raz na cmentarzu, tylko jest to pierwszy kościółek cmentarny, który notabene, <laughs> może jest to dla was jakieś zdziwienie, nie jest drewniany, <laughs> bo jest to kościół murowany i jak widzicie, chyba troszeczkę większy od tamtych, w którym byliśmy, choć raczej ten kościółek w Baborowie, ale przepraszam bardzo, to już jest miasto, był trochę też duży jak na drewniany kościół. No, ale mamy przed sobą typowy kościół gotycki, bo widzicie, typowa cegła mm, wypalana. Kościół znajduje się, hmm, powinienem od razu to powiedzieć, ale jest to miejscowość Wojnowice w powiecie głubczyckim, w gminie chyba Głubczyce lub Branice, ale chyba to jeszcze gmina jest Głubczyce.
Tak.
Eee, w województwie opolskim, kraj miodem i mlekiem płynącym, czyli Rzeczpospolita Polska. No bo na kanale znajdują się też filmiki z takiego kraju jak e, Czechia Republic, czyli Czecha, Czeska Republika. No jak widzicie, choć może niestety są widzowie, którzy e, są ślepi i niestety może nie widzą, tylko słuchają mnie w tle, ale przed e, nami znajduje się kościół e, trochę dużym, bardzo dużym. Widzicie, nawet ma, przepraszam, bo wyszło mi teraz z pamięci, łuki, które go wspierały, to czyli to typowy, typowy gotycki urok jak na takie budowle.
Miał z boku wejście.
Z boku wejście, tak jak też większość kościołów. E, już nakręciłem na was film, który jeszcze na kanale nie jest. Jest to film z typowo takiego gotycko-barokowego kościoła, czyli kościół w, e, w Głogówku pod wezwaniem świętego Bartłomieja. Powiem wam, że... A, idziemy do środka. Powiem wam, że niestety kościół jest w tak zwanym stanie spoczynku. No, znajdujemy się na cmentarzu, na czyli stan spoczynku e, ludzi, którzy niestety już nie żyją, wygląda tak. A stan spoczynku z kościoła, który już niestety nie jest używany, wygląda tak. No i teraz dam wam trochę do myślenia. Czy wy woliście, wolibyście wyglądać tak jak te groby, czy tak jak ten kościół, czyli zarośnięty, troszeczkę się walący i nic sobą nie reprezentujący.
Choć powiem szczerze, że nawet ma to urok. E, tutaj wysłałbym swojego największego wroga, szuka... Rzuciłbym gdzieś tutaj e, do nerfa, przykleił stówę. Szczeliłbym strzałką z nerfa i wysłałbym mojego najgorszego wroga, żeby tą stówkę szukał w tych poksywach. Ale raczej chyba <laughs> nie ma takich złych ludzi, żeby na takie coś wysyłać. Pójdziemy jeszcze, obejdziemy ten kościół. Przed nami wieża. Wieża, tak na dobre oko, piętnastometrowa, czyli dosyć wysoka. O, zerwał się wiatr, Matko Bosko. Flaga egipska. Chyba nadciąga, ale wiatr. O kurde. Kurde, flaga ale wiatr, co to będzie? Zerwało się. O, i tak wygląda on kościół. O kurde, ale wiatr się zerwał strasznie. Patrzcie, jak to szaleje. Aż mnie zwieje zaraz. Ale dobra, przejdziemy. Szeroki zawiew wiatru. Żeby mi jeszcze gałąź na łeb nie spadła. Ale okej. Bardzo ładne wejście do kościoła. Dobrze, że tutaj przyszłem, bo widać wejście. Krzyż niestety już chyba umierający powoli, na nie za niedługo spadnie. Ale kościół bardzo ładny. No jakby był odbudowany, to naprawdę byłaby to perełka. Pozwólcie, że może teraz zakończymy ten materiał i zaproszę was do kolejnych kościołów cmentarnych albo normalnych kościołów, które pokażę wam w przyszłości. Cześć!